Ze mną trener pierwszej drużyny w Świecie Krzysztof Urtnowski. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Na początek, trenerze, gratuluję zwycięstwa. No mecz dzisiaj ciężki, szczególnie ta końcówka, jak to wyglądało z ławki trenerskiej. Dzisiaj w pierwszej połowie, w której szczególnie tam Wda właśnie miała przewagę.
Mhm. Nerwowa końcówka pewnie przez nasze poczynania w pierwszej połowie, gdzie, gdzie graliśmy mecz taki troszeczkę nie w stylu trzecioligowym, jak do tej pory, tylko bardziej przypominający zeszły sezon, gdzie byliśmy przy piłce, mogliśmy grać atakiem pozycyjnym, tworzyć sytuację w taki sposób, jak chcemy. I ta pierwsza połowa, no, taka była troszeczkę inna, jak na to, na to co, co, co w poprzednich kolejkach gdzieś tam widzieliśmy. Nie chcę mówić, że nas to zaskoczyło, bo byliśmy na to przygotowani. Niestety nie zamknęliśmy w odpowiednim momencie meczu, bo sytuacja na dwa, na trzy zero była, była nie jedna. Stałych fragmentów gry, o których później jeszcze troszeczkę powiem, było też dość sporo i wystarczyło, to jest, to jest takie małe słowo, ale wystarczyłoby włożyć na dwa trzy i na pewno ten mecz był spokojniejszy. Mimo wszystko wielkie gratulacje dla zespołu, e, kolejne zwycięstwo, drugie, drugie z rzędu w tym momencie i, i, i idziemy dalej.
A jak to wyglądało z perspektywy taktycznej? Czy wszystko było tak, jak miało być, czy jednak czymś zespół Wybrzeża dzisiaj was zaskoczył?
W pierwszej połowie, w pierwszej połowie na pewno nas nie zaskoczył. E, spodziewaliśmy się ustawienia cztery jeden cztery jeden w bronieniu niskim, w bronieniu średnim e, i to było. Zespół bardzo płasko bronił, e, mieliśmy na to plan. Ten plan e, z przebiegu gdzieś tam pierwszej połowy uważamy, że, że był skuteczny. Troszeczkę więcej realizacji albo wiary w ten plan i, i na pewno tych sytuacji bramkowych byłoby więcej. Druga rzecz, wiedzieliśmy, że kluczowy będzie stały fragment gry. Tutaj duży plus dla sztabu, dla, dla, dla mojego asystenta, dla analityka. Zostawiłem im stałe fragmenty gry mm, tak naprawdę na cały tydzień dla nich. Mieli je przygotować pod przeciwnika, e, przetrenować z zespołem. Może nie do końca z tych stałych, które trenowaliśmy, ale mimo wszystko wygrywamy dwa jeden i dwie bramki po stałym fragmencie gry, więc plus dla, dla mojego sztabu.
Następny mecz z Winetą Wolin na wyjeździe za tydzień. Jak ten mecz jest ważny? Nie mówię tutaj oczywiście tylko o kontekście tabeli, ale jak on jest ważny dla was, żeby cały czas budować się mentalnie i cały czas, żeby ta atmosfera była dobra.
No, atmosferę budują wyniki. Zrobimy wszystko, żeby wygrać. Przygotujemy się optymalnie, tak jak do każdego innego meczu i pojedziemy, pojedziemy do Wolina tak jak na każdy inny mecz, bardzo mocno zmotywowanym. Na pewno ostatni okres pomaga, bo zespół, zespół zaczął punktować i to I to porządnie, dziesięć, dziesięć punktów w pięciu ostatnich meczach, to jest średnia dwa punkty na mecz. Sprawia, że ta wiara i, i motywacja zespołu jest po prostu łatwiejsza do wykrzesania. Ten początek był ciężki. Wierzę, że te chmury już wszystkie rozgoniliśmy i teraz po prostu robimy, robimy swoją pracę. Jedziemy do Wolina, więc jedziemy, jedziemy w pełni zmotywowani wygrać i przywieźć z Wolina trzy punkty, bo w delegacji jeszcze nie wygraliśmy, a, a wiemy, że w zeszłym sezonie była to nasza bardzo mocna strona, wygraliśmy wszystkie mecze, więc taki cel na następny tydzień.
Tyle Krzysztof Urtnowski po meczu Wda Świecie Wybrzeże Rewal, Rewalskie Rewal. Dziękuję. Ze mną napastnik drużyny Wda Świecie Michał Kalita. Witam cię, Michał.
Dzień dobry.
Na początku gratuluję wygranej.
Dziękuję.
No i pierwsze pytanie oczywiście o twoją bramkę dzisiaj z rzutu karnego. Pierwsza bramka w trzeciej lidze. Jak ona była dla ciebie ważna dzisiaj? No bo na pewno czekałeś na nią i to długo, aż do dziesiątej kolejki.
No nie będę oszukiwał, że bardzo długo czekałem na tą bramkę. Było tych trochę sytuacji zmarnowanych, niestety. Jednak z meczu na mecz czuję się coraz pewniej. Mam pełne wsparcie tutaj sztabu. Także mam nadzieję, że teraz ten worek się rozwiązał i, i z meczu na mecz będą te bramki padały, bo na pewno sytuacje są, tylko trzeba je wykorzystać.
W pierwszej połowie mieliście naprawdę dużą przewagę na boisku, ale dlaczego do, do szatni schodziliście z wynikiem tylko jeden do jednego? Jak to wyglądało na boisku w tej pierwszej części meczu? I co według ciebie tam zawiodło, że skończyło się po czterdziestu pięciu minutach tylko jeden jeden?
No taka jest piłka niestety, cały mecz, całą pierwszą połowę, przepraszam, przeważaliśmy. Ale co trzeba też powiedzieć, dobrze oni się bronili, bo tak naprawdę całym zespołem bronili, ciężko było się tam przebić, mieliśmy jakieś poszczególne sytuacje, a oni wykorzystali co? Kontrę, wrzutkę jedną, tak naprawdę to była ich jedyna taka sytuacja w meczu, można powiedzieć. I strzelili bramkę i do przerwy było jeden jeden, ale w drugiej połowie dalej przeważaliśmy, także myślę, że w pełni zasłużone zwycięstwo dzisiaj.
A w drugiej połowie jak ta gra wyglądała z waszej strony tam z boiska? Czy wszystko wychodziło tak, jak chcieliście, jak to sobie założyliście przed spotkaniem z, ze sztabem szkoleniowym? Czy jednak czymś was tam Wybrzeże zaskoczyło na boisku?
Nie, myślę, że wykonywaliśmy plan na mecz. Wiadomo, tutaj Wybrzeże mocno było, że tak powiem, zdenerwowane decyzją sędziego o tym karnym. Próbowali wywierać presję na, nich, na, na sędziach, jak i na nas, ale nie daliśmy się sprowokować, dowieźliśmy ten wynik do końca i wygraliśmy dwa jeden.
Teraz mecz za tydzień z Winetą Wolin na wyjeździe. Jak ten mecz jest bardzo ważny dla was, dla szatni, dla piłkarzy, żeby tam też zdobyć trzy punkty? Podbuduje to jeszcze bardziej was na duchu i umocni was W szatni?
No na pewno y, możemy złapać fajną serię, bo gdybyśmy wygrali za tydzień, to będzie nasz trzeci wygrany mecz e, z rzędu. E, także uważam, że trzeba nadrabiać te punkty, które stracili, straciliśmy na, na początku sezonu. Jesteśmy w dobrym momencie, także jest to bardzo ważny mecz, zresztą tak jak każdy w tej lidze. E, I, i po prostu musimy zwyciężyć.
Tyle Michał Kalita po meczu w Wda Świecie Wybrzeże Rewalskie Rewal. Dziękuję.
Ze mną Krzysztof Sobieszczuk, trener Wybrzeża Rewalskiego Rewal. Dzień dobry, trenerze.
Witam serdecznie.
E, chciałbym zacząć od takiego krótkiego podsumowania meczu e, w waszym wykonaniu, bo mam wrażenie, że wyjeżdżacie ze Świecia z bardzo dużym niedosytem.
No tak, wyjeżdżamy z bardzo dużym niedosytem e, i z ogromną złością spowodowaną e, tym, co dzisiaj wyprawiał pan, pan sędzia. No, mówimy o szacunku do, mm, do sędziów, no to gdzie ma szacunek sędzia do tak naprawdę obydwu zespołów, ale przede wszystkim dzisiaj do zespołu, który ja mam e, przyjemność prowadzić, no bo takich rzeczy się nie robi i takich karnych się nie gwizdże, nikt by tego w życiu nie, e, nie gwizdnął, natomiast no, pan sędzia jak zwykle widział wszystko inaczej. Jest to przykra sytuacja, bo tak naprawdę nie, w ogóle nie powinniśmy na ten temat e, mówić, tylko cieszyć się piłką, natomiast dzisiaj się nie cieszymy, bo, bo mieliśmy takiego sędziego, a nie innego.
Mogło się trochę zakręcić w głowie wam w ostatnim czasie, bo w ciągu tygodnia rozegraliście dwa mecze z innymi Beniaminkami. Najpierw z Kotwicą Kórnik wygrany dwa jeden, a dzisiaj porażka w Świeciu. E, no na pewno jest to dużo materiału dla analizy i dużo y, takiego materiału i możliwości do przyswojenia tego, tegoż materiału właśnie dla, dla zawodników.
No tak, no, tak naprawdę materiał do analizy na pewno jest i po tym meczu. E, mam nadzieję, że pan sędzia też weźmie ten materiał do analizy i zobaczy, co dzisiaj wyprawiał. Natomiast e, jeżeli chodzi o analizy, mam dwóch e, mega asystentów, którzy e, te analizy robią. E, dzięki temu też wiemy dużo o przeciwniku i dzisiaj tak naprawdę mieliśmy rozczytanego przeciwnika, no ale co z tego, jak no, przyjeżdża pan sędzia, który nieprzygotowany jest do zawodów.
E, czy też mimo wszystko wydawałoby się, że postawa wasza oczywiście waleczna była, ale trochę może odbiegała od waszych poprzednich występów, bo y, no, Wda stworzyła sobie tak chociażby w pierwszej połowie trochę więcej sytuacji. Czy to też nie jest spowodowane tym, że graliście w środku tygodnia też bardzo ciężki mecz i, i był to w ciągu tego tygodnia drugi bardzo daleki wyjazd?
Znaczy na pewno wyjazdy, które są po ileś kilometrów, dają nam e, troszeczkę może, nie wiem, obniżają początek spotkania. Natomiast e, patrząc na przebieg całego spotkania e, i w Kórniku, i tutaj, uważam, że tam byliśmy na pewno zespołem lepszym. Tutaj ten początek rzeczywiście mieliśmy mm, słabszy. Natomiast uważam, że ten mecz spokojnie powinien zakończyć się remisem.
Tyle trener Krzysztof Sobieszczuk, dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.
Ze mną Oskar Pogorzelec, bramkarz Wybrzeża Rewalskiego Rewal. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za wami mecz z Wdą Świecie innym Beniaminkiem. W środku tygodnia także graliście z drużyną, która dopiero awansowała, czyli Kotwicą Kórnik. Jak z perspektywy boiska wygląda starcie z drużyną, która dopiero co zagościła do trzeciej ligi?
Jak z perspektywy boiska? Na pewno było czuć dzisiaj sytuację w tabeli obu zespołów. My na pewno za wszelką cenę nie chcieliśmy tego meczu przegrać. Myślę tak samo jak i w Wda Świecie.
No, mecz ułożył się tak, że na początek należał na pewno bardziej do Wdy, my szukaliśmy bardziej kontrataku, jednak no, później przejęliśmy totalnie inicjatywę. Szkoda tylko, że, że, że gdzieś tam w końcowych momentach dobrej gry Wdy straciliśmy bramkę. Jednak no, przejęli, przejęliśmy tą inicjatywę, wydawałoby się, że, że, że jesteśmy w stanie tutaj ten wynik odwrócić i wywieźć stąd nawet i komplet punktów. Strzeliliśmy bramkę na jeden do jednego chwilę przed przerwą. W drugiej połowie, no moim zdaniem ten mecz zakończył się, jakby nie patrzeć, remisem, jednak nigdy tego nie robiłem, ale jasno trzeba to powiedzieć, bo to już naprawdę gdzieś tam za dużo jest tego wszystkiego. Dzisiaj no sędzia gdzieś podarował, podarował drugą bramkę gospodarzom i, i to oni cieszą się dzisiaj z trzech punktów i na pewno łapią oddech w tabeli, na pewno łapią pewności siebie, to tak jak tak samo jak i my w środę.
No właśnie, wspomniałeś o tym, że y, sytuacja w tabeli była widoczna dzisiaj na boisku. Jak z waszej perspektywy, z perspektywy także Beniaminka wygląda ten początek y, sezonu?
Ciężkie jest to pytanie, no bo jakby nie patrzeć, pierwsze, pierwsze spotkania naprawdę graliśmy bardzo fajnie piłką, bardzo fajnie wyglądało to wizualnie, gdzieś po, po pierwszym remisie z Zawiszą i po wygranej z Kartuzją wydawałoby się, że wszystko zmierza w dobrą stronę, bo i to fajnie wyglądało i się przekładało to na wyniki. Jednak no kolejne gdzieś tam cztery pięć spotkań, no graliśmy dalej ładnie, ale nie, nie mieliśmy z tego punktów. Mecz z Kurnikiem, który odbył się w ostatnią środę, no wyglądał zdecydowanie o wiele gorzej dla, dla oka, dla kibica, no ale koniec końców wywieźliśmy to przełamanie, zawieźliśmy w końcu punkty, zabraliśmy punkty ze sobą. Liczyliśmy na to, że, że dzisiaj będziemy w stanie połączyć te dwa style, gdzieś tą prostotę z, z odrobinką gry w piłkę i, i też da nam to punkty, ale jak widać stało się inaczej.
Za wami, za wami dwa bardzo dalekie wyjazdy. Najpierw do Kurnika, dzisiaj do Świecia. Jedno zwycięstwo, jedna porażka. No teraz przed wami dwa mecze domowe, więc wydawałoby się idealna okazja, żeby trochę tych punktów jednak nazbierać.
Tak, zgadza się. Z jednej strony na pewno lepiej się gra na własnym boisku, jednak no na razie dwa zwycięstwa odnieśliśmy na wyjeździe i na pewno chcielibyśmy zrobić co w naszej mocy, żeby, żeby dać naszym kibicom miejscowym e, poczuć to zwycięstwo w tej trzeciej lidze. Na dodatek też wiemy, że, no, że ten pociąg w postaci tabeli odjeżdża, e, więc no, jakby nie patrzeć, no, my zdajemy sobie sprawę z tego, jaką mamy drużynę, wiemy, że potrafimy w piłkę grać. Wiemy, że w niektórych momentach czegoś nam brakuje i w dalszym, dalszym ciągu z, um, uczymy się czegoś. Jednak wierzę, wierzę w to wszystko, wiem, że jest to wszystko w naszym zasięgu i Po, po, jakimś tam, po jakiejś tam chwili, po, po tym jak ten kurz po tym spotkaniu i po decyzji pewnej osoby dzisiaj opadnie, wiem, że, wiem, że pójdzie to w dobrą stronę.
Tyle, Oskar Pogorzelec, dziękuję za rozmowę.